Tak utytułowanego klubu nie ma w całej Polsce. M K S Karkonosze Sporty Zimowe od lat pokazuje, że serce sportów zimowych bije w Karkonoszach. To tutaj trenują biathloniści, narciarze biegowi i saneczkarze.
Trener, nauczyciel jest tą osobą, która przyciąga te dzieci do, do trenowania, więc myślę, że tajemnicą sukcesu tego klubu to są przede wszystkim działacze i trenerzy.
Prowadzimy klasę sportową tutaj w szkole podstawowej numer piętnaście, więc zaczynamy oficjalnie od czwartej klasy, a nieoficjalnie od biegów na hulajnogach, od mistrzostw Jeleniej Góry, w biegach na nartorolkach, hulajnogach, łyżworolkach, więc no, od przedszkola.
Ten klub to jednak coś więcej niż wykwalifikowana kadra trenerska i odpowiednio ułożony plan zajęciowy.
U nas wszyscy w klubie staramy się wspierać każdego nawzajem, jesteśmy jak taka jedna wielka saneczkowa rodzina i tak naprawdę na wszystkie obozy, wszystkie jakieś szkolenia jeździmy razem, więc mamy cały czas ze sobą kontakt.
Myślę, że trener Edward w połączeniu z trenerem Sylwestrem, Robertem, teraz Moniką, myślę, że prowadzą to i Przemkiem, i Martą, przepraszam, zapomniałem. Myślę, że w dalszym ciągu prowadzą to tak, żeby każdy się czuł równy.
Uroczysta gala, która odbyła się w pałacu w Sobieszowie, była nie tylko dobrym momentem do podsumowań obfitego w sukcesy sezonu czy wręczenia nagród, ale także do integracji.
Jest to na, na pewno bardzo fajne, że wszyscy możemy się spotkać w jednym miejscu, zwłaszcza że gdzieś tam jesteśmy w rozjazdach cały rok i nie widzimy się, będąc w jednym klubie. No i fajnie właśnie zobaczyć, jak, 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 y, jakie osiągnięcia zdobyli koledzy z innych dyscyplin, będąc z tego samego klubu.
Do klubu zapisanych jest ponad dwustu zawodników.
W sankach znalazłem się dzięki rodzicom, bo mama jest trenerką, tato był zawodnikiem i jakoś tak to się od początku ciągnęło, że gdzieś tam w tych sankach zawsze byłem. Później gdzieś na wysokości czwartej klasy szkoły podstawowej stwierdziłem, że jest to coś, co fajnie trenować wyczynowo, więc stwierdziłem, że dlaczego by nie spróbować swoich sił właśnie w tym sporcie na właśnie poziomie profesjonalnym, a bądź półprofesjonalnym i tak to się w sumie rozpoczęło.
Biegam na nartach dlatego, że ten sport jest bardzo fajny. E, Tam poznałam też bardzo dużo koleżanek i zawsze mamy jakieś wsparcie, jak jeździmy gdzieś razem na zawody. Też osiągamy sukcesy.
Rozwijająca się baza treningowa z Dolnośląskim Centrum Sportu na czele mocno ułatwiła zawodnikom treningi.
Trening narciarza to jest bardzo wymagająca rzecz. Jeżeli chodzi o mistrzów, to oni trenują bardzo dużo. Zazwyczaj to jest, jest w granicach od około dwudziestu godzin tygodniowo. Trzeba robić dwa treningi dziennie yy, i rzadko kiedy znajdzie się czas dla siebie.
Wiele wskazuje na to, że prace przy budowie profesjonalnego toru saneczkowego w Karpaczu rozpoczną się jeszcze w tym roku. Trwają także przygotowania do budowy toru plastikowego w Sobieszowie. Klub M K S Karkonosze Sporty Zimowe działa nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Wychował olimpijczyków, mistrzów świata i Polski w każdej kategorii wiekowej.